Partnerem podcastu jest Kancelaria Linke Kulicki. Nowoczesne rozwiązania prawne dla firm I T, startupów i inwestorów.
To jak, jak, z, jak z pionierami na Dzikim Zachodzie. Ja pamiętam rok dwa tysiące bodajże dziewiąty albo dziesiąty, kiedy po raz pierwszy na Infoshare'ze zaczęliśmy w ogóle mówić o startupach. Mhm. I to była to wtedy zupełna nowość. Mhm. To, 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 to był dokładnie ten rok, kiedy w ogóle w Polsce, można powiedzieć, hasło startup się Mhm. pojawiło.
To jest jedna też z rzeczy, które przez lata nam brakowało, kompetencji w prowadzeniu startupów, w skalowaniu startupów. A teraz jeszcze idziemy w skalowanie międzynarodowe, bo to też jest kompetencja, której u nas brakuje. Tak? Brakuje nam, bo słyszymy od lat, dlaczego nie mam tych jednorożców? No, między innymi też dlatego.
Mam takie poczucie, że jak człowiek postanowił, czy człowieczka postanowiła zostać przedsiębiorcą, przedsiębiorczynią, to trochę nie, nie ma teraz czasu zastanawiać się, co jest zaletą, a co wadą.
Aha.
To jest trochę pytanie, jakie mam karty na ręku i czym gram.
Aha.
Cześć, witam Was bardzo serdecznie w specjalnym odcinku podcastu Poland V C. Dzisiaj nagrywamy prosto z konferencji infoshare, a teraz moim gościem jest Jacek Bukowicki. Cześć, Jacku.
Cześć, Łukaszu. Cześć wszystkim.
Jacku, reprezentujesz Polską Agencję Rozwoju Przedsiębiorczości, PARP, i chwilkę o tym sobie na pewno dzisiaj porozmawiamy, ale chciałbym Ci zadać nasze takie tradycyjne pytanie rozgrzewkowe. Jak wyglądała Twoja droga do miejsca, w którym jesteś teraz w PARP-ie?
O, czego tu zacząć? Może zacznę od tego, że właśnie moja pierwsza praca po studiach to już były innowacje. I wtedy zacząłem się fascynować tym, jak właśnie poprzez wdrażanie takich nowoczesnych, innowacyjnych narzędzi możemy zrewolucjonizować daną branżę. Uczyliśmy się wtedy od zachodnich partnerów i faktycznie czuliśmy, że pomagamy naszej branży, a przez to też całej gospodarce.
Mhm.
I później w jakiś naturalny sposób wchodziły fundusze europejskie, widziałem też duże możliwości jakby mądrego wykorzystania funduszy europejskich i tą drogą trafiłem do PARP-u, do bardzo młodego, dynamicznego zespołu, w którym się świetnie czułem. Jakoś, jakąś e, dziwną drogą unikłem korporacji. I myślę, że to było takie dla mnie miejsce w sam raz, takie coś pomiędzy biznesem, bo działaliśmy bardzo dynamicznie, e, a taką jakby no, e, misją publiczną, tak, którą wykonywaliśmy.
Mhm. W PARP-ie obecnie zajmujesz się akceleracjami, prawda?
Tak, już od dwa tysiące osiemnastego roku, e, gdy, a to nieco wcześniej testowany był pilotaż tych akceleracji, ale tak naprawdę startupami, już stricte nazywając to, nazywając tych naszych beneficjentów, klientów startupami, to był już dwa tysiące siódmy ósmy rok. Wtedy w PARP-ie zaczęliśmy projektować i wdrażać pierwsze programy dla startupów, widząc, że jest to grupa w szczególnej potrzebie, bo po pierwsze mamy do czynienia z pomysłami, które są ryzykowne, po drugie z podmiotami, które nie mają żadnej historii jakby kredytowej, więc one w banku nie miały czego szukać. Zresztą do tej pory to też się niewiele zmienia.
W momencie, gdy zakładamy nowy biznes i mamy bardzo ryzykowny pomysł, no to też banki nie będą pewnie skore do...
Tak, nawet tutaj poruszaliśmy to kilka razy w naszym podcaście, w innych odcinkach, że ta oferta banków jest, jest bardzo uboga i, i dosłownie mamy kilka takich produktów, które można znaleźć na rynku, ale pociągnijmy właśnie ten temat tego, jak wy teraz pomagacie startupom. Co PARP ma teraz do zaoferowania startupom, czy może szerzej też rynkowi takiemu startupowemu?
Mhm. Na pewno, i to robiliśmy od początku, no próbujemy zasypać tą niszę, tą potrzebę podstawową, czyli finansowanie na samym początku, kiedy nawet inwestorzy V C nie wchodzą, albo bardzo niechętnie wchodzą, bo z moich obserwacji, zresztą w ogóle sam rynek V C w Polsce też ma krótką historię, tak naprawdę tak, tak samo krótką jak, jak nasze wspieranie startupów, bo gdzieś tam w tym okresie, o którym mówiłem, dwa tysiące ósmy, dziewiąty, to powstawały, jakby my też dawaliśmy pierwsze takie fundusze, na których pierwsi inwestorzy uczyli się e, inwestować tak naprawdę i to też na pieniądzu publicznym.
Mhm. Mhm.
I to jest bardzo potrzebne, bo zdarzały się jakieś takie mm, pytania, czy to nie są zmarnowane pieniądze. Jak najbardziej nie. Nawet jeżeli ileś startupów, czy ileś inwestycji było chybionych, to kompetencje, które były wyrobione, doświadczenie jest bezcenne. I dzięki temu teraz już mamy dosyć duży i zasób inwestorów, ale to, co my robimy, no to po pierwsze właśnie cały czas y, zaspokajamy tą potrzebę finansowania, wyciągamy ręce do tych, którzy mają super pomysły, ale nie mają skąd i jak zacząć. Natomiast też po kilku latach jakby mm, tych pierwszych programów odkryliśmy, że to nie jest jakby, mm, pieniądz nie zawsze jest najważniejszy. Na początku mogą być ważniejsze e, kontakty, e, właściwe poprowadzenie, doradztwo, mentor, bo czasami nasz pomysł możliwe, że wymaga jakiegoś tam przemodelowania, może nawet pivota, tak, o którym będę mówił jutro, po to, żeby się wstrzelić w rynek. Bo jest takie powiedzenie, nie, że na, na dziesięć startupów osiem dziewięć upada. I twierdzę, że w większości wypadków to jest, przyczyną jest to, że niedostatecznie dopasowaliśmy się w potrzebę rynkową. Niedostatecznie poznaliśmy potrzebę klienta, jakby
Myślisz, że właśnie ten brak produkt market fit to jest coś, co jest największą bolączką startupu z takiego z twojego doświadczenia?
market fit. Tak. Myślę, że tak. Oczywiście jeszcze jeżeli słuchamy różnych prelekcji, to też mogą, możemy usłyszeć różne inne powody, dlaczego startupy upadają, tak? Że w danym momencie nie miały, nie wiem, dość kapitału, coś było nie tak w zespole, bo to też mówi się też, że najważniejszym komponentem jest zespół, tak? Pomysł może być super, jeżeli w zespole coś jest nie tak albo nie mamy ważnych składników kompetencyjnych, nie pociągnie, tak? To troszeczkę jak zawsze porównuję to do pilota wycieczek turystycznych, bo w tej branży też się mówiło, że jeżeli jest świetny program, ale kiepski pilot, położy ten program, położy tą wycieczkę.
Mhm.
Tak samo, jeżeli wycieczka jest nie do końca dopracowana, ale jest dobry pilot, to ją wyciągnie. I myślę, że to jest dobra analogia do startupów, więc tych powodów jest pewnie więcej. Natomiast myślę, że bardzo często, to jest to też to takie moje ulubione powiedzenie, cytując Alberta Einsteina, że gdyby miał poświęcić godzinę na rozwiązanie problemu, to pięćdziesiąt pięć minut poświęciłby na zrozumienie tego problemu, a pozostałe pięć na, na jakby już rozwiązanie.
Mógłbyś
A myślę, że u nas jest odwrotnie cały czas często, tak jakby za, za mało poświęcamy uwagi jakby w wejściu w buty klienta, jakby na te wywiady, na to, na poznanie tego naszego odbiorcy i, i jego preferencji, jego potrzeb i, i tu się często rozbijamy.
Czy mógłbyś tak konkretnie powiedzieć, jakie dokładnie programy ma obecnie PARP, jakie są aktywne, takie programy, z których mogą skorzystać startupy czy członkowie tego rynku startupowego oraz to, jakie może potencjalnie programy będą, będą w najbliższych miesiącach czy latach?
Zacznę od takiego naszego flagowego programu, który adresuje pomysłodawców na takim etapie, kiedy jeszcze nie mają spółki, nie mają startupu, mają pomysł. I nazywamy to platformy startowe.
Mhm.
Jest to program, który już realizujemy od wielu lat. Też był poprzedzony pilotażem, który był, był wielkim sukcesem. Później była pierwsza pełna edycja z poprzedniej perspektywy finansowej, my tak mówimy jakby w naszym żargonie finansowym z funduszy europejskich. Teraz została uruchomiona kolejna edycja, więc to jest taki program, który konsekwentnie realizujemy, a właśnie słyszymy głosy, że to jest wielka potrzeba, żeby pewien program, którego znamy ramy, był kontynuowany, a nie był tylko takim programem powiedzmy na rok, na dwa.
Co właśnie jutro podczas drugiego dnia infoshare właśnie będziesz prowadził panel o e, pivotowaniu w startupach i e, przynajmniej jeden, ten startup, który tam przeskanowałem, właśnie z tych platform startowych, pamiętam, korzystał.
Nawet dwa, nawet dwa, nawet dwa.
Mhm.
Więc yy, tak i, yy, i jak się okazuje, bo są pewne mity wokół funduszy europejskich, tak, że czasami jak już zaplanujesz, to tak musisz. No nie. Przy startupach my wiemy, rozumiemy, że pivotowanie to jest jakby rzecz wręcz...
To, to właśnie o to zaraz będę pytał, ale właśnie są platformy startowe.
Dobrze, to o tym jeszcze...
Wiem, że jest na przykład program Poland Prize.
To momencik, jeszcze dokończę o tych platformach startowych, żeby powiedzieć dokładnie, co my tam robimy.
Mhm.
Na początku, wiesz, ta edycja, która zakończyła się, to jeszcze nie było wręczanie pieniędzy do ręki. To była właśnie praca inkubacyjna, kiedy... I, i to się nie zmienia. To znaczy zgłaszam się z pomysłem, jeżeli ten pomysł przejdzie wstępną kwalifikację, bo też trzeba złożyć wniosek i jest, taki, jest taka wstępna selekcja, jeżeli zdaniem ekspertów on ma potencjał, jest zaproszony do inkubacji. Ta inkubacja może trwać różnie, cztery, pięć, sześć miesięcy, w zależności od tego, czy jesteśmy początkującym przedsiębiorcą, a może już mamy doświadczenia biznesowe, więc też, bo tam się uczymy tak naprawdę A B C biznesu również. Natomiast główna rzecz, jaką robimy, to weryfikujemy, testujemy ten pomysł z rynkiem, tak? Co na to rynek, czyli właśnie wywiady, ankiety, jak najbardziej zbliżamy się do, do, do klienta, ale żeby też pokazać ten jakby choćby prototyp, właśnie musimy stworzyć ten prototyp, makietę, cokolwiek, żeby móc też pokazać, o czym mówimy, jak rozmawiamy w wywiadzie. Więc takie dwie różne rzeczy, dwie, dwie bardzo ważne rzeczy. Um, weryfikacja modelu biznesowego, jakieś podła-, pod, podwaliny pod model biznesowy, który zadziała, tak, w, w dialogu z rynkiem.
Mhm.
i prototyp, czyli tak zwany M V P. To, to robimy w razie inkubacji, w, w, na etapie inkubacji. Następnie, gdy to jest nadal ok, rokuje, możemy już taki startup startuje do, bezpośrednio do PARP-u, gdzie dostaje duży grant, żeby już te M V P zamienić w pełnoskalowy produkt i zacząć sprzedaż już komercyjną w pełni.
Mhm.
I to jest jakby taka dwufazowa e, droga, jakby od pomysłu, tak, od zera można powiedzieć.
Czy, czy nie, nie, nie każda firma, która przejdzie pierwszy etap, dostanie grant czy dotację w drugim etapie?
Nie każda, tak, bo zdarza się, że jednak gdzieś tam nie obronić ten pomysł już na, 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 na panelu ekspertów PARP-u. Może też się zdarzyć, że gdzieś tam to za długo trwało albo e, za późno, no różnie, że to już nie jest innowacyjne, że jakby konkurencja, która gdzieś tam wyrosła w międzyczasie, no może już nie pozwolić na sukces. No różne to mogą być przyczyny, natomiast tak nie każdy.
Mhm.
E, mieliśmy, wspomnieliśmy o Poland Prize, za chwilę o nim powiem, bo to jest jakby część programów akceleracyjnych. Poland Prize w tej chwili jakby już nie, jakby jest kontynuowany już nie jako osobna marka, tylko jako część takiego dużego kombajnu, ja to mówię, w ramach programu Startup Booster Poland. Mamy już wybranych siedemnastu operatorów, którzy ze swoimi koncepcjami um, akceleracji takiej krajowej, opartej o współpracę z, czy to z inwestorem, czy to dużym odbiorcą biznesowym, również oferują ścieżki, niektóre z nich oferują ścieżki wspierające startupy w wyjściu za granicę, bo to już jest taka nowość, której te, do tej pory nie robiliśmy. I również ścieżka Poland Prize, to jest też kontynuacja programu, już właściwie trzecia, może być trzecia edycja, bo był pilotaż, była, była pełna skalowa edycja i teraz trzeci raz już w ramach tego boostera. To jest program akceleracji połączony z soft landingiem, gdzie ściągamy, zachęcamy startupy z zagranicy, właściwie z całego świata, bo poprzednią edycją dotarliśmy nawet i do Australii, do, do Chile, czyli do bardzo odległych miejsc na naszym globie. Tak? Więc i, i, i uda-, z sukcesem udało nam się ściągnąć ciekawe pomysły ludzi do Polski, którzy y, odkryli, że mamy duży potencjał, jesteśmy świetnym rynkiem, żeby wejść do Unii Europejskiej, chociażby na przykład.
Mhm. Czyli to są te dwa flagowe programy, czy jeszcze coś w tym kombajnie się znajduje?
Tak. Znaczy, w tym kombajnie aktualnie, bo to jest jakby pierwszy taki duży, duży, duży program, który uruchomiliśmy z tej nowej perspektywy, to właśnie mamy te ścieżki, czyli, czyli e, akceleracja z odbiorcą technologii, a akceleracja z inwestorem. Jest taka ścieżka ogólna, sektor agnostic, tak to też tak jakby żargonu startupowego, czyli tu nie wchodzimy, jakby nie musi być konkretna branża, ale powiedzmy czasami to nawet same akceleratory nam sygnalizowały, że czasami widzą startup o wielkim potencjale, no może, nie, może, nie musi być B dwa B, może być B dwa C.
Mhm. Mhm.
Dla niego trudno będzie na tym etapie znaleźć partnera czy inwestora, ale widzą wielki potencjał, chcą go wziąć jakby na, na warsztat, na, na akcelerację.
Mhm.
I to jest właśnie odpowiedź na tą potrzebę, nowość. No i właśnie z Poland Prize to jest kontynuacja, Go Global nowość, czyli tutaj wspieramy startupy, które już są już gotowe do ekspansji. Mhm. Najlepiej, jeżeli już coś tam przetestowały na rynku polskim, tak? Nie muszą być już wiele lat. Fajnie, jeżeli przetestowały, jest to działający produkt, bo też jakby trochę problemem na naszym rynku jest to, że niektóre startupy zbyt długo zostają na rynku polskim i potem jak już tak się przyzwyczajają i nie chcą wychodzić, chociaż deklarują różnie.
Mhm.
Właśnie wspomnieliśmy o tym, że jutro będziesz prowadził panel dotyczący pivotów w startupach. E, Przychodzi mi do głowy taka myśl, że startupy, e, pozyskując publiczne pieniądze w formie grantów, w formie dotacji, no wiadomo, że z tego grantu, z dotacji potem się trzeba w jakiś sposób rozliczyć. Wspomniałeś też w rozmowie kuluarowej jeszcze przed nagraniem, no, że tak ocenia, że jeden czy dwa na dziesięć startupów w miarę jakoś tam wychodzi, co pokazuje, że te dziewięć nie wychodzi, tak? No i teraz może powstać obawa, że no wziąłem grant, wziąłem dotację, musiałem zlikwidować spółkę czy ogłosić upadłość, no bo nie wyszło, no bo to startup, dziewięć na dziesięć nie wychodzi. No i co z tymi publicznymi pieniędzmi? Powiedz mi, czy, czy tacy przedsiębiorcy, founderzy, czy oni się powinni obawiać w ogóle takiej, takiej sytuacji? Jak ty to oceniasz tak swoimi oczami? Jak do tego podchodzi w ogóle PARP?
Może przypomnę, że to podejście, które na początku, bo moglibyśmy też historycznie patrzeć na, na wielkości funduszy, które zainwestowaliśmy wcześniej, w poprzednich latach, zarówno w inwestorów V C, jak i w startupy.
Mhm.
Tak? I, i tam też będzie taka relacja, że nie, będą, nie będzie tak, że sto procent się udało. Natomiast podkreślam, to są doświadczenia, to są kompetencje. Ja cały czas namawiam do tego, żebyśmy yy, i zachęcam founderów, zresztą o tym też będzie jutrzejszy panel, żebyśmy chętnie dzielili się również porażkami, tym, co się nie udało. Yy, bo yy, nie, w Stanach się mówi, że tam, tam właśnie się chwalą tym i tam
Są nawet fundusze, które inwestują tylko w founderów, którzy y, zaliczyli bankructwo.
oczywiście i tam jeżeli yy, powie ktoś, powie, że zrobiłem trzy firmy z sukcesem, to ktoś jest, yy, może wyglądać niewiarygodnie. Dla nas będzie wyglądał nadal wiarygodnie, tam nie. Bo tam mogą pomyśleć, a może mu się po prostu udało, tak?
Mhm.
E, bardziej wiarygodnie będzie wyglądał koleś, który powie, czy koleżanka, która e, trzy cztery położyła, tak? E, miała nieudane, nieudane biznesy, jeden, dwa udały się, tak? To jest zespół mega doświadczeń, dlatego my też inwestujemy w kompetencje, bo to jest jedna też z rzeczy, które przez lata nam brakowało, kompetencji w prowadzeniu startupów, w skalowaniu startupów.
Mhm.
A teraz jeszcze idziemy w skalowanie międzynarodowe, bo to też jest kompetencja, której u nas brakuje, tak? Brakuje nam, bo słyszymy od lat, dlaczego nie mam tych jednorożców? No między innymi też dlatego, tak? Bo mamy, mamy jako społeczeństwo tą wysoką awersję do ryzyka, tak? Więc dlatego jeżeli mamy tych odważnych, tych odważnych, którzy chcą, trzeba o nich dbać. Więc my nie traktujemy tego jak pieniądze stracone i oczywiście zakładając, że ktoś uczciwie realizuje projekt, tak? I jakby tutaj mogą być pewne, zresztą mieliśmy czarne łabędzie, mieliśmy, tak, mamy wojnę, mieliśmy pandemię. Już wiadomo, że ile biznesów się wywaliło, to są tak zwane siły wyższe. Nie, i, i jeżeli projekt w jakiś sposób się nie udał przez to, my nie, jakby nie, nie, nie pociągamy konsekwencji za to, tak? Konsekwencje byłyby, gdyby ktoś nieuczciwie coś tam zdefraudował na przykład, tak? Czyli nie zrobił tak, jak to zaplanował, miał inne intencje, krótko mówiąc, tak? To gdzieś tam może, wiadomo, w biznesie się wszędzie może zdarzyć. Natomiast w momencie, gdy Ktoś, właśnie ten etap inkubacji to jest szalenie ważny, bo to jest ten czas, kiedy możemy zderzyć nasz pomysł z rynkiem i tutaj to już jest pierwszy pomysł na etap na pivotowanie.
Tak, oczywiście. Mhm.
Tak? I nawet to ta spółka, o której mówiliśmy, już myślę, że na tym etapie zmieniała, zmieniała koncepcję, bo widziała, że nie do końca.
Czyli wy w swoich założeniach nawet platform startowych tych programów macie wpisane to, że ten pivot najprawdopodobniej się wydarzy.
A absolutnie. Tak, bo my wiemy, że to jest pisane jakby w życie startupu, tak? Więc jakby i, i jakby im wcześniej on się wydarzy, tym lepiej, tak? E, bo potem, jeżeli on występuje do tego drugiego etapu, no to planując wydatki pod y, ten już wdrożenie danego, gdyby w tym momencie musiał pivotować, oczywiście to nie jest y, problem, tak? Natomiast no gdzieś tam musimy pewne, jeżeli to są jakieś grube tematy, no to musimy to aneksować do umowy, no bo jest tam umowa o dofinansowanie.
Jasne.
Natomiast jeżeli gdzieś tam dowozimy y, wskaźniki tak zwane, tak? Czyli K P I-e, wszystko jest okej, tak? Jeżeli nadal to jest obietnica, że to będzie zyskowny biznes i przyniesie przychody gdzieś tam na koniec, jest okej.
Jacku, wiele z tych tematów, które dzisiaj poruszyliśmy, to są w ogóle tematy na, na oddzielne odcinki. Żałuję, że mamy tak mało czasu, ale warunki konferencji są takie, a nie inne. Bardzo Ci dziękuję za rozmowę i myślę, że na pewno będę chciał z Tobą kontynuować i nagrać trochę więcej materiału, tak żebyś mógł więcej opowiedzieć o, o tym, co instytucje publiczne w ogóle oferują startupom. Myślę, że bardzo często jednak firmy podchodzą z pewną bojaźnią do, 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 do instytucji publicznych, do pieniędzy publicznych, a tak jak wynika z tego, co opowiadasz, że tak nie do końca jest się czego bać i że jesteście w stanie pomóc i przede wszystkim właśnie jesteście otwarci, tak, na, na to, żeby przychodzić do was.
Mhm. Bardzo, bardzo zachęcam, chętnie polecam się do rozmowy, możemy porozmawiać o programach akceleracyjnych, o ich tak, takich kluczowych cechach, ale właśnie to też obserwuję, że mamy część jakby populacji przedsiębiorców, którzy, którzy się boją, a część, którzy są nawet zbyt śmiali, powiedziałbym, ja to nazywam seryjni grantobiorcy, tak? Nie mówię, że jeszcze pośrodku nic nie ma, bo mamy pośrodku super innowacyjnych, uczciwych przedsiębiorców, ale jakby taka, taką obserwuję polaryzację, tak? Tych bojących się, tych, można powiedzieć właśnie nie bojących się robić rzeczy zbyt odważne, tak? Jakby...
Jacku, bardzo dziękuję za rozmowę i do usłyszenia.
Dziękuję bardzo. Do usłyszenia.
Partnerem podcastu jest Kancelaria Linke Kulicki. Nowoczesne rozwiązania prawne dla firm I T, startupów i inwestorów.